Dobiegł końca międzynarodowy turniej szermierczy dzieci Challenge Wratislavia. Jako ostatnie o medale walczyły florecistki oraz szabliści. We florecie Polki wywalczyły dwa medale. Karolina Makowska w kategorii U jedenaście skończyła turniej na trzecim miejscu. W pojedynku o finał przegrała z Gili Kuricki z Izraela.
Mogło być lepiej, ale nie było najgorzej. A ta ostatnia walka, no nie wyszło, może tak.
W kategorii do lat piętnastu Karolina Żurawska awansowała do finału. Tam przegrała z Dianą Babajewą z Rosji i wywalczyła srebrny medal.
Jestem bardzo zadowolona, ponieważ to jest bardzo y, trudny turniej, ponieważ jest dużo zawodników z innych krajów i można się zmierzyć z innymi zawodnikami.
Blisko awansu do strefy medalowej była w kategorii U trzynaście Hanna Wojtas. Do szczęścia zabrakło bardzo niewiele. Polka przegrała ćwierćfinał z reprezentantką Izraela Koren Pir.
Liczyłam na inny wynik. No, strasznie mi zależało na tym.
Ale i tak jesteś w ćwierćfinale na tyle zawodniczek, to chyba sukces.
<laughs> Ja naprawdę byłam nastawiona na to, że wygram to i że będą lepsze akcje.
Jako ostatni do rywalizacji przystąpili szabliści. Turniej zdominowali reprezentanci Niemiec, Ukrainy, Węgier i Rumunii. Polacy też walczyli dzielnie. I tak czterdziesty drugi Challenge Wratislavia przeszedł do historii.
Poziom z roku na rok wyższy. Mieliśmy możliwość konfrontacji z, z dobrymi zawodnikami w tej kategorii wieku z całego świata. No jesteśmy w punkcie takim, że jest co przemyśleć. Poziom naszych zawodników wskazuje i ilość startujących wskazuje, że szpada, floret są rokującymi po prostu w przyszłości dobre rezultaty.
I znowu rekordowy turniej, znowu największe liczby, dwa tysiące, ponad dwa tysiące dziewięćset zawodników, trzydzieści dziewięć federacji narodowych, czterysta szesnaście klubów, tysiąc dziewięćset zawodników zagranicznych. To są, to są dotychczas takie rekordowe. Cztery kontynenty, Azja, Europa oczywiście, Ameryka i Afryka. Zabrakło Australii, Oceanii, ale tam niestety stamtąd nie przyjeżdżają, tam jest mało szermierki. No i przez te pięć dni tutaj zrobiono, proszę Państwa, dziewięć i pół tysiąca walk.
Młodzi szermierze spotkają się znów we Wrocławiu za rok.